A przed nami pojedynek tych, których dobrze znamy. Wychodzący na ring Jeff Hardy zmierzy się z Kenem Kennedym.
No to może być ciekawa walka. Jak wiemy, Jeff Hardy dysponujący fantastyczną techniką, wspaniałymi skokami. E, no, powiedziałbym, że może, może tutaj sprawić miłą niespodziankę. A no, Ken Kennedy to ten facet, który nie zawsze czysto walczy, ale jest również e, świetnym zawodnikiem.
Ken Kennedy będzie musiał sobie coś udowodnić po SummerSlam. Miał szansę na tytuł interkontynentalny, nie zdobył go. Teraz będzie musiał chyba wyładować swoją frustrację na Jeffie Hardym, tylko czy Hardy mu na to pozwoli?
No, jak na razie widzimy, że świetnie sobie zyskuje publiczność, a to jest bardzo istotny element pojedynku. Widzimy, że trochę zbity z tropu jest Ken Kennedy. No ale o, o, <laughs> już zagrywki e, Kena, już wiadomo.
Słyszeliśmy gong. Rozpoczynamy akcję.
Na razie, no jedno co można stwierdzić, to Ken Kennedy ma, dysponuje lepszymi warunkami fizycznymi, ale, ale nieprawdopodobna technika, skoczność Jeffa Hardego to jest niewątpliwie ogromny element dla tego zawodnika. Na razie próba uchwytu, wypracowanie sobie najlepszej pozycji do wykonania akcji technicznej.
Mamy boczny headlock. W tej chwili Ken Kennedy tak jakby przewadza, ale już w tej chwili bardzo ładnie wychodzi z tego Jeff Hardy i łapie za głowę Kena Kennedy'ego, ale ten wpycha go w narożnik.
No, musi uważać, bo zbyt wysoko trzymał, ni nisko pochylony Ken Kenny. Kennedy mógł wykonać ładny zrzut, ale widać uścisk był dosyć mocny. mocny.
Mógł być bardzo ładny back suplex, racja Andrzej, w tej chwili jednak będziemy chyba mieli clinch i mamy clinch, tak zwarcie. No, kto wykaże się siłą, widać, że Jeff Hardy tak jakby trochę silniejszy, ale sprytnie. Ken Kennedy obraca go i ustawia tyłem do narożnika. Sędzia odlicza.
No, on sobie, on sobie zdaje sprawę z tego, że nie może e, walkę prowadzić właśnie z dystansu, lepiej e, w klamrze, bo tam ta siła fizyczna może pomóc. Ale o, o, <laughs> wykazał się <laughs> jednak e, o, ogromnym, e, ogromnym e,
Sprytem, <laughs> że uciekł między liny.
no nie, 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 nie. Takim elementem, który no, może wskazywać na to, że, że ogromny respekt jest tego zawodnika.
<laughs> No, Jeff Hardy to znany wszystkim high flyer, zawodnik, który wprowadził razem ze swoim bratem do W W E właśnie wysokie loty.
No proszę. Ale ładnie publiczność.
A w tej chwili Ken Kennedy w ataku.
No tak. I to, co, o czym była mowa. E, musi uważać Jeff Hardy, żeby nie prowadzić walki właśnie w zwarciu, bo tam Ken Kennedy jest e, no, w lepszej sytuacji.
I mamy Irish Whip, ale unik Jeffa Hardy'ego.
Tak jest. To jest, tego się mogliśmy spodziewać.
I bardzo ładne podcięcie.
No i po raz kolejny dziwne zachowanie Kena Kennedy'ego.
On trochę gra na czas. Trzyma się lin, korzysta z tych reguł, które przysługują mu w pro wrestlingu, w W W E.
No wiemy, że nie tylko na czas. <laughs> No ogromne doświadczenie, to na pewno mu pomaga. No i kolejna próba. Uch, potężne kopnięcie.
A tu widzimy takie kopnięcia a la Muay Thai. E, trzymał jego e, szyję obydwiema rękami i zadawał ciosy kolanem. No tak jakby <laughs> Ken Kennedy podszkolił się trochę w sztukach walki.
No, no, i proszę.
<laughs> Seria akcji w narożniku.
Wbił go w narożnik. <laughs> Ale nie dał długo czekać na siebie z odpowiedzią Jeff Hardy. A i teraz również potężne zamachowe i kopnięcia. Takie low kicki. Używając właśnie tego, tego sformułowania i teraz cała seria kopnięć. I to już sędzia musiał właśnie Jeffa powstrzymywać.
Ken Kennedy tak jakby troszeczkę ogłuszu, ogłuszony tym wszystkim, ale podnosi się, bierze, zamach chciałby zrobić clothesline, ale nie!
Nie dał się zaskoczyć Jeff.
Wypada z ręki i bardzo ładny baseball slide low, dropkick i tak!
Oj, ściął go znów. Nie zauważył Ken Kennedy, stał zbyt blisko.
I jeszcze crossbody przez górną linę. No piękna akcja, piękna kombinacja w wykonaniu Jeffa Hardy'ego.
No ale, ale i Jeff Hardy tam chyba odniósł jakąś e, małą kontuzję. Co będzie dalej po krótkiej przerwie?
Ej, wracamy na ring. Ken Kennedy kontra Jeff Hardy. W tej chwili Ken Kennedy w ofensywie. Angry Stomp na głowę Jeffa Hardy'ego.
No, widać, że faktycznie był bardzo angry, ale i również Jeff Hardy już... W, a, ajaj, chciałem <laughs> powiedzieć teraz w ataku, ale okazuje się, że nie w porę. Pierwsze przyłożenie.
Mamy próbę pinu. Nie, tylko próba, doliczył sędzia do dwóch. Ken Kennedy musi się bardziej postarać. No walczy z Jeffem Hardym.
No tak, ale musimy sobie również zdać sprawę, że Jeff Ken, Ken Kennedy jest bardzo doświadczonym zawodnikiem. No i proszę, przejmuje inicjatywę, tak.
Widzimy bardzo ładny, bardzo ładny abdominal stretch w wykonaniu Kena Kennedy'ego.
Przyblokował nogę, rozciąga bark, podtrzymując pod głowę, pod głową rękę. Ale to musi być bardzo bolesne.
Ale, ale właśnie spróbuje się tutaj <laughs> sobie troszkę pomagać górną liną.
Sędzia nie zauważył, bo stał z drugiej strony, ale już puścił jak tylko przed... Nie, nie, mówi, że ja nie. <laughs> To jest, to jest właśnie cały Jeff Kennedy.
Sędzia doskonale wie, że liny, jeżeli się trzęsą, to znaczy, że musiały być poruszone i poruszył je Ken Kennedy.
I... Ale próbuje tutaj rozciągnąć, jeszcze blokuje kolanem, jeszcze tam ręką prawą i znowu wspomaga się liną. Ale proszę, <laughs> ale sprytnie teraz, no ale jednak.
I ciska Jeffem Hardym w narożnik.
Tak jakby chciał zablokować jego nogi w górnej linie, w narożniku, ale nie, seria ciosów na tułów.
Tak. No, sędzia zwraca mu uwagę, ale oczywiście to jest tylko e, czcza gadka, bo Ken Kennedy w ogóle nie zwraca na to uwagi. No i proszę, teraz kolejna cała seria uderzeń.
Ken Kennedy przygotowuje jakąś akcję wysokiego ryzyka. Czyżby to był back suplex z górnej liny, ale nie.
Aha, aha.
Chyba nie.
Ale ta, <laughs> za długo się składał. Najpierw kilka ciosów dłonią, teraz łokciem i spada z tego narożnika. Co zrobi Jeff? Jeff Hardy?
I mamy bardzo ładnie Whisper in the Wind w wykonaniu Jeffa Hardy'ego.
Opa! Uhu!
Ken Kennedy powalony.
Świetna akcja, ale widzimy, że Jeff Hardy również cały czas odczuwa i co teraz sędzia wylicza. Ten, który szybciej wstanie. No, mamy powtórkę tego wspaniałego e, właściwie kopnięcia przy takim suplesie. Fantastycznie.
Obaj powoli wstają na nogi. Tak i próba clothesline'u, ale nie, Jeff Hardy unika i mamy Russian leg sweep. Tak, bardzo ładnie wykonany w wykonaniu Hardy'ego.
Łapa! Świetnie, taki z zahaczoną nogą.
I ta, teraz tak jakby szykował się tak.
Uuu, jest przyłożenie!
Dwunożny leg drop, jeden, dwa, nie.
Jeden, dwa, aj! Ale niewiele brakowało, niewiele.
Ken Kennedy wydostaje się.
Potężny prawy. I teraz taki clothesline.
Jeff Hardy bardzo ładnie wykorzystał linę, odbił się, powalił Kena Kennedy'ego. W tej chwili ma przewagę. Dominuje w ringu, ale i mamy bardzo ładny front dropkick po odbiciu z narożnika.
Tak, to dosyć często Hardy stosuje właśnie ten chwyt. No i to, na co publiczność czeka. Oczywiście.
Szykuje nam się Swanton Bomb.
No zobaczymy.
I oj, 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 no niesamowita odpowiedź Kena Kennedy'ego.
Upa, au! Nieprawdopodobne.
No to mogło skończyć się kontuzją.
No tak, ale widać, że i Ken Kennedy też odczuł, podciągnął kolana, a spadł na kręgosłup Jeffa. Oj, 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 teraz przyłożenie!
Ale zaraz, zaraz. Znamy tą muzykę. Umaga, ale co on chce osiągnąć? Po co on idzie do tego ringu?
To dosyć niecodzienna sytuacja. Umaga e, przy walce, która właściwie go nie dotyczy, ale chyba chodzi bardziej o tego pana niż o tą walkę.
E, pogonił Kena Kennedy'ego z ringu. Widać, że teraz coś chce od Jeffa Hardy'ego.
<laughs> A tak go podniósł.
No chyba nie chce zostać ochroniarzem Jeffa Hardy'ego.
To ciekawa sytuacja, bo walka jeszcze jest niezakończona, a Umaga w ringu.
I chyba mamy zakończenie tej walki.
Tak jest.
Dyskwalifikacja Kena Kennedy'ego. Jeff Hardy wygrywa, ale czy przypadkiem nie wyjdzie mu to na gorsze?
No tak, ale co właściwie Umaga robi w tym pojedynku? Co za dzikie okrzyki. No i teraz jeszcze z pewnością będzie chciał, a właściwie to nie wiadomo, czy Ken Kennedy powinien się cieszyć, e, czy nie.
I Human Wrecking Ball!
Wow.
Ja tak w tej chwili zastanawiam się, o co tu może chodzić, ale być może o wydarzenia jeszcze sprzed SummerSlam, kiedy to Jeff Hardy yy, miał pewnie troszeczkę na pieńku z Umagą. Teraz Umaga yy, wziął się za niego po przerwie, którą musiał odbyć Jeff Hardy ze względu na jego nieobecność związaną z zawieszeniem go na trzydzieści dni. No i Umaga teraz wyładowuje swoją frustrację po tym czasie.
Umaga chyba chce pokazać, że nie dla niego jest ten pas mistrzowski.